A jak.
A
Kapela, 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 Mustang. Kapela za chwilę zgosi.
B jak.
Bonished masz perma jak coś. Czekajcie, to jest perm Bonished.
C jak.
Co? Co? O kurwa! Co? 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 Łe! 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 O kurwa!
D jak.
Dawaj, jazda kurwa!
E jak.
Erwin!
Śladów również.
Gnoju!
F jak.
Fajno masz dupę, zostaniesz moim chłopakiem?
Mamy już dwie.
G jak.
GMTKJ, pozdro. Chat spam, no, trzymaj się.
No, trzymaj się.
H jak.
Henka dziabnąć?
No, trzasnąć.
Stary.
Tak wiesz.
Fakt dokonany.
I jak.
It was just a kurwa gołąb.
I jak.
Jezus Maria, żyję! Dziękuję panu za pomoc.
K jak.
Kutasy wielkie jak kurwa moja głowa.
L jak.
Wstawać z apartamentu. Bo siedzi taki zjeb jak ty. Siedzi taki zjeb jak
M jak.
Nie wybierz mnie, wybierz mnie! Nie wybierz mnie! Nie wybierz mnie, wybierz mnie, wybierz mnie, mnie!
Grzechu?
Grzechu?
Nabiał.
N jak.
Negocjator!
Idę Grzegorz!
No!
O jak.
O, w pizdę węża. Kurwa. Coś jeszcze, jakieś pytania? Any questions, kurwa, for the Grzechu? Kurwa masz? No, pewnie.
P jak.
Przyjął!
R jak.
Działa?
S jak.
Siema Sędzina, co tam u ciebie?
T jak.
Torek, czy mógłbym ci wylizać dupę? Masz tak tłustą dupę, chciałbym ją wylizać.
U jak.
Użyję swoich specjalnych umiejętności, tak zwanego tak zwanego ulta i zniszczę silnik.
Pan może Elegy
A, zultuje pan.
Tak.
Jasne.
W jak.
Wypierdalaj.
Z jak.
Zamknij pizdę.
Do zobaczenia.